W niedzielne popołudnie 30 maja w odnowionym parku imienia Skarbka Borowskiego odbędzie się piknik dla najmłodszych z okazji Dnia Dziecka. W tym dniu przygotowano wiele atrakcji.
Miejska i Powiatowa Biblioteka zaprasza do strefy zabaw wszystkie dzieci, łącznie z rodzicami, wujkami, ciociami, babciami. W tej strefie przygotowaliśmy wiele świetnych atrakcji, zarówno ruchowych, jak i również kreacyjno-plastycznych. Dzieci będą mogły wykonywać kotyliony z Pipi Pipi Lamstrum, będą mogły wykonywać zakładki do książki, latawce z Pipi, ale też przewidzieliśmy mnóstwo gier pod tytułem Koło Fortuny, Rzut do celu.
W strefie zabaw parku odbędzie się spektakl o godzinie 16 w wykonaniu aktorów ze studia Krak Art.
Przed samym spektaklem, który będzie w wykonaniu aktorów ze studia Krak Art z Krakowa, będą to przygody Pipi Pończoszanki, będzie rozstrzygnięcie konkursu, który biblioteka przygotowała dla najmłodszych, 5-6-latków oraz dzieci z klas 1 do 3 szkół podstawowych. Pipi Pończoszanka, nasza fajna koleżanka. Czeka wiele atrakcyjnych nagród. Biblioteka też przygotowała dla każdego dziecka niespodziankę, które weźmie udział właśnie w naszych zarówno konkursach ruchowych, czy konkursach plastycznych.
Podczas pierwszego Dnia Dziecka w zmodernizowanym parku imienia Skarbka Borowskiego w Dębicy nie zabraknie występów kuglarzy, szczudlarzy, akrobatów oraz darmowej waty i popcornu. Piknik pełen atrakcji będzie trwał od 15 do 18.